Witamy w kolejnym materiale. Jest to materiał ostatni z gatunku materiałów y, środowych.
Chciałam to powiedzieć.
Chciałeś to powiedzieć?
<laughs> Ubiegłaś mnie.
Oj, no to tego już wyszło. Ostatni materiał z gatunku wypowiedzi. Nie mamy już nic więcej do powiedzenia. Całą resztę możecie obserwować na naszych filmach, które mam nadzieję w dalszym ciągu będą szły z nowej firmy. Eee, Także ostatni taki temat do poruszenia, w którym jesteśmy w stanie może coś Wam podpowiedzieć. Więcej my tego nie widzimy i widzimy po komentarzach, że też nie macie za wiele pytań, na inne jesteśmy w stanie odpowiedzieć na bieżąco. Także ten materiał jest <clears throat> ostatni. Warunki pracy. Warunki pracy kierowcy ciężarówki, porównanie Europy w zestawieniu z, ze Stanami Zjednoczonymi, z Kanadą. Przede wszystkim tak. Aspekt finansowy odstawmy totalnie na bok. Ten materiał nie ma na celu przekonania kogoś, że gdzie się lepiej zarabia, gdzie się gorzej zarabia. Tak jak mówiłem, wartość pieniądza to jest rzecz bardzo subiektywna. Komuś wystarczą tysiąc złotych na miesiąc, komuś wystarczy dziesięć tysięcy dolarów na miesiąc. To jest wasza sprawa, jak sobie to policzycie. Ten temat zostawiamy na bok. Poza tym na ten temat był inny film, to jest dla Was. Co mam tutaj do powiedzenia? Warunki pracy, to znaczy jak już jesteście w tej pracy, policzyliście sobie, że sobie Wam wszystko się poukłada, że się Wam wszystko opłaca, to co tak naprawdę macie w zamian za to, że przyjechaliście pracować jako kierowca ciężarówki w Stanach Zjednoczonych? Pierwsza rzecz, najbardziej e, jaka najbardziej widoczna, tak?
Widoczna zmiana.
Najbardziej taka bezapelacyjna, <clears throat> jest to rozmiar samochodu.
<clears throat>
W tym samochodzie spędzacie spory kawał swojego życia. Nawet jeżeli mieszkacie od poniedziałku do piątku, jest dużo takich robót, że mieszka się od poniedziałku do piątku, to nawet już od tego poniedziałku do piątku warto mieć troszeczkę więcej przestrzeni życiowej, warto mieć mikrofalówkę, większą lodówkę, telewizor, tego typu rzeczy. Większość ciężarówek amerykańskich jest w te udogodnienia wyposażona, ze względu właśnie na wielkość kabiny. Nie będę się rozdrabniał w tańcu o tym, jak to moim zdaniem większość amerykańskich ciężarówek jest źle zaprojektowana, bo jest nie, niedobrze wykorzystana przestrzeń tak naprawdę, którą mieli do dyspozycji, tylko Volvo miało na tyle rozumu, żeby zrobić tak należy, ale to już jest moja...
Każdy ma inną opinię, każdemu pasuje co innego. Tutaj pozostawiamy do opinii innym, nie nam.
Dokładnie. Także to pomijamy, ale generalnie kubatura tej ciężarówki jest gigantyczna i to daje takie poczucie, że jak już stoimy na tym parkingu, czekamy trochę, to możemy sobie potańczyć, możemy sobie poskakać, możemy...
Potańczyć bez przesady, a
No, no to w sensie wiecie, o co chodzi, ale tak naprawdę macie do dyspozycji właśnie bez problemu mikrofalówkę, bez problemu jakieś tam piekarniki ludzie wożą, telewizory i tak dalej. To wszystko nie zagraca wam tej kabiny, że nie macie się gdzie obrócić, wszystko jest pochowane elegancko do schowków. A mimo rozmiaru tej ciężarówki, ta ciężarówka jest dość łatwo manewrowalna, ponieważ tutaj wszystko jest dostosowane do rozmiarów tego zestawu. Jest dostosowany do rozmiarów tego zestawu, dlatego że kraj ma więcej przestrzeni, więc automatycznie można było budować szersze drogi, gdzie w tym momencie pojawiają się jakieś głosy nowoczesnej populacji, która twierdzi, że wszystkie miasta w Ameryce powinny być wyburzone i powinno się zrobić same Amsterdamy, czyli żeby tylko i wyłącznie się rowerem jeździło po tym mieście, bo przecież rower to jest jedyny słuszny środek transportu. No to ciekawi mnie, jak on tym rowerem będzie zjeżdżał Amerykę i ciekawi mnie, jakby na tych rowerach rozwinęli ten kraj do takiego poziomu, gdyby nie ciężarówki. Na szczęście te głosy to tylko jakaś paranoja, bo ci, którzy budują faktycznie coś, wiedzą, że jest ta przestrzeń, można z niej skorzystać, dlatego że kraj jest gigantyczny. Co się z tym wiąże? Trasy są dalekie. Jest to zupełnie inna liga. Nie trzeba tyle stawać, nie trzeba tyle się denerwować o parkingi. W większości miejsc parking jest znaleźć dużo łatwiej. Jeździ się dalej, więc więcej się zwiedza. Jeśli kogoś to kręci, jeśli nie, no to szuka innego zawodu. Czas pracy pozwala na pokonywanie dużo większych dystansów dziennie, zatem idzie w większości robót, jak się, no większość ludzi powiedzmy przyjedzie tu do Chicago zapewne pracować. Większość tras jesteście w stanie wykonać od poniedziałku do piątku. Czy tak jak nawet oglądałem ostatnio materiał Bezrucha, pozdrawiamy. Bo to, to teraz ja to oglądałem, to było dosłownie sprzed dwóch, trzech dni, jak ja to nagrywam, także sobie dopowiedz tam, gdzie to, jakie obsługa czasowa jest. No to mówił, że maksymalnie w trasie siedział dziesięć jedenaście dni i po tym czasie wracał do domu, bo już ile można siedzieć w trasie. Także tak to tutaj wygląda, że mimo tego, że ten kraj jest dużo większy, można go dużo szybciej zwiedzać, dużo więcej się zobaczy, dużo więcej kilometrów się narobi, trochę więcej się zarobi też dzięki temu, ale przede wszystkim ta przyjemność płynąca z pokonywania kilometrów to jest zupełnie inna rzecz niż stanie w korkach non-stop, co chwilę remonty, co chwilę zamknięcia. Fakt, tutaj też są remonty, też są zamknięcia, tylko tyle, że jest ich mniej procentowo na czas pracy kierowcy.
I tu nie ma zakazu wyprzedzania na autostradach.
Jeszcze nie ma, ale wprowadzają powoli.
Naprawdę?
Tak, Nowy Meksyk właśnie wprowadził ostatnio zakaz.
A tu mamy Meksyk, to tam, to, to tam nie jeździmy, to tam wiesz, ale potrwa.
A też ciekawe, ile czasu to potrwa, zanim zostanie zniesione, bo to Amerykanie nie lubią, jak im się wolność ogranicza. No ale generalnie <clears throat> te dalekie trasy, nie ma korków, jest święty spokój, można sobie lecieć po puściutkiej autostradzie,
Oj, nieraz się tak jechało.
że przez parę godzin nie widziało się nikogo w tym lusterku. Na tych gigantycznych, szerokich, długich highwayach mamy dostępność lepszą parkingów, sklepów i tego typu rzeczy. Truckstopy są dużo lepiej wyposażone. Na tym truckstopie jest wszystko, czego nam do życia potrzeba, prawda? Że robiliśmy pranie, nie pranie i to przez półtorej roku.
Tak, tak.
Przez półtorej roku moja żona, która była zwierzątkiem domowym,
<laughs> Oj, nie wyobrażałam sobie, jak to tak jechać w trasę i tak. No dobra, wykąpać to tam się jakoś dało ogarnąć, bo są prysznice na praktycznie każdym truckstopie, na każdym... My korzystamy z Pilotów, sieci Pilot Flying J, więc tam bez problemu można znaleźć parking, zaparkować na gigantycznym parkingu z moją umiejętnością parkowania, która mi nie wychodzi.
<laughs> Także, no, iść wykąpać się, tak.
No i mamy pralki, suszarki, knajpy, pizzerie, subwaye, a jak nie, to się przechodzi przez ulicę i zapewne tam coś jest.
W drugą stronę, tak.
Rzadko kiedy tak się zdarza, żeby człowiek głodem przymierał na truckstopie, bo nie ma czegoś dobrego. Na pewno coś jest zawsze do jedzenia, chyba że w nocy, no to w nocy to nie. Ale generalnie te truckstopy są zupełnie inne, dostępność tego wszystkiego jest zupełnie inna. Co do sklepów, można sobie spokojnie my, ja rozumiem, że większość ludzi nie jeździ na tak długo jak my, ale my naprawdę byliśmy non stop w trasie, więc to oznaczało, że musieliśmy w połowie trasy robić dwu czy trzykrotnie zakupy.
Zakupy. <clears throat>
Nie było z tym najmniejszego problemu. Przede wszystkim
Szukaliśmy y, sklepów w sieci Walmart, które są najbliżej tak jakby autostrady, że jest łatwy dostęp.
jechaliśmy na dostawę, parkowaliśmy, nikt z tym nie miał problemu, to jest pierwsza rzecz.
Tak. Czasem się parkowało na parkingu gdzieś dla osobówek z tyłu, tak żeby nikogo nie blokować.
Jak było dużo miejsca, no to wiadomo, jak nie, to się jechało na dostawę.
Tak. Na dostawy, tak.
Ale druga sprawa jest taka, że nie musieliśmy zazwyczaj tego robić nawet w czasie pracy. Nie traciliśmy swojego czasu pracy na zjazd do miasta czasem. Bo wystarczyło jechać sobie na truck stop, na truck stopie zostawić naczepę, wypiąć konia, zrobić sobie personal convenience, dojechać sobie na truck stop, znaczy z truck stopu na, na zakupy i bez problemu i to w ogóle wszystko było legalnie i tak dalej.
Nowe zakupy. Nawet w Montanie chyba żeśmy tak ostatnio jakiś czas temu zrobiliśmy, tak.
No ostatnie to, co mamy pamięci, to jest Montanie. Z tego co pamiętam, w Europie jest tryb out. W trybie out też można to zrobić, ale nadal borykacie się z zakazami wjazdów do miast, zakazami wjazdów na sklepy, z ciasnotą niektórych parkingów. Tutaj ten problem względnie zaplanowany nie istnieje. Przy czym zarówno zakupy, jak i truckstopy są dużo prostsze w Stanach Zjednoczonych. W Kanadzie dostępność tych truckstopów jest tak, jakby porównywać Europę Zachodnią do Polski. Tak samo porównywanie Ameryki do Kanady. W Kanadzie, powiedzmy w Kanadzie musicie wiedzieć, gdzie co jest i gdzie tego szukać, bo to nie jest takie oczywiste. Jest dużo takich małych, dzikich truckstopów, błotnych często, jak to w zimie jest zasypane, to jest ciężka sprawa. Więc generalnie w Kanadzie trzeba coś tam zaplanować i troszeczkę się do tego przyzwyczaić. W Ameryce bez problemu. Wsiadacie, nie ma najmniejszego problemu, wsiadacie, jedziecie, zawsze dojedziecie do czegoś. No ale wiadomo, jak ktoś ma trochę oleju w głowie, nie? E, także generalnie z tym w Ameryce jest dużo mniejszy problem, w Kanadzie jest ok, ale przez to, że Kanada jest pustym krajem, to też, też nie ma tego problemu, bo nadal wszędzie ciężarówka pasuje i tak dalej.
Łatwiej, tak.
Także tak to mniej więcej wygląda. E, różnice między właśnie Kanadą a Stanami są spore. E, dlatego Kanada jest no, dzikim krajem, a szczególnie im dalej na północ, tym gorzej. Jedną z największych z tych różnic to jest pogoda. E, tak się wydaje, że ten śnieg jest zabójczy. Nie jest zabójczy, jak się okazało, bardzo łatwo jeździ się na śniegu, bardzo łatwo zakłada się łańcuchy. Wystarczy mieć trochę oleju w głowie, człowiek zazwyczaj przejedzie. Lód, no to wiadomo, lód, nie ma co z tym lodem zadzierać, jest go dużo. Zima trwa siedem miesięcy.
Ale nawet Dominika jako niedoświadczony kierowca była w stanie sobie poradzić z lodem dosłownie w pierwszej trasie, nie?
Tak, jak jeszcze jeździłam sama, to pierwszy raz yy, ty siedziałeś jako pasażer i tylko mi mówiłeś, co robić.
Pasażer.
I daliśmy radę, żyjemy nadal. Także
Tak, ale ogólnie zachowanie tego pojazdu też na tych ciężkich warunkach jest zupełnie inne, więc to jest, ja się bałem, byłem przerażony tego, rany boskie, jak ta kanadyjska zima będzie wyglądała.
też się tego bałam. Zakładania łańcuchów też się w sumie bałam, ale pierwszy raz jak żeśmy pojechali na kopalnię, tam nam pan pokazał, jak to zrobić, pomógł nam i potem już drugi, trzeci raz daliśmy radę, tak.
To zrobiliśmy sami. Przy czym pomógł nam dlatego, że mieliśmy za łańcuchy z takimi nietypowymi zatrzaskami, bo gdyby nie te nietypowe zatrzaski, prawda jest taka, żebyśmy sobie dali radę sami z tym. Także generalnie to było takie, ojej, jak to będzie na tym śniegu, zacząłem jeździć po śniegu, a, e. I też nie jestem jakimś nie wiadomo jakim chojrakiem za kierownicą, po prostu jestem kierowcą, który ma wiele, wiele lat bezwypadkowej jazdy. Jest, że powiedzmy po raczej agresywnej stronie, niespokojnej, ale mimo tego wszystko idzie na spokojnie, opanować, nauczyć się tego, więc to nie jest taki, nie taki wilk straszny, jak go malują, tak?
Tak. Mm.
Także jak tam oglądaliście filmy wielu youtuberów amerykańskich, którzy pokazują o rany boskie, jaka ta zima. Nie, ta zima na żywo nie jest taka straszna.
Raz miałam taką sytuację, że ty poszedłeś spać, ja sobie sama jechałam i tak, to pomału powłączałam wszystko to, co mi Kamil powiedział, co mam zrobić i pomału przejechałam.
I to po lodowisku, po North Dakocie.
Potem Kamil się obudził, tak.
No, mówimy, mówimy o wyłączeniu kontroli trakcji, spięciu blokady międzymostowej, nie blokady dyferencjału, bo się zagrzeje i trzeba wyłączyć sobie tryby ekologiczne w samochodzie, bo tryby ekologiczne zrzucają ci z biegu na luz i wtedy obroty spadają. W momencie, kiedy on pobija, to masz obroty na kołach, a ty tego nie pożądasz. Więc to też potrafi wytracić trakcję. Także takie podstawowe rzeczy wystarczy pamiętać, żeby jechało się bezpiecznie w tej zimie.
I daliśmy radę, tak.
Także jeżeli boicie się pogody, nie ma się czego bać. Ta pogoda jest o tyle też ciekawa, że potrafiliśmy powiedzmy z minus dwudziestostopniowego mrozu gdzieś tam na północy od Edmonton dojechać sobie w tej samej trasie do trzydziestostopniowego upału w Teksasie.
Albo do, na Florydę też na przykład zdarzyło się.
Więc nie było czasu zamarznąć, bo człowiek miał zimno przez cztery pięć dni, a potem się dogrzewał na tyle, że można było z powrotem jechać do zimy. Także generalnie to jest takie, no fajne, jest to takie, czujesz, że żyjesz.
Więc do, dobranie garderoby też było ciężko, bo trzeba mieć, być przygotowanym na wszystko. Trzeba mieć zimowe ubrania i letnie ubrania, także <laughs> tak.
Tak, dlatego, dlatego te kabiny są takie wielkie, bo w szafie musi się zmieścić kurtka zimowa albo kąpielówek.
Tak.
<laughs> No ale no to wiadomo.
Także
E, czy ta praca jest tutaj bardziej stresująca pod wieloma względami, jeżeli weźmiemy pod uwagę właśnie korki, pogodę i jeszcze jeden fakt, fakt, że jak już dochodzi do jakiejś tam kontroli na drodze, to zazwyczaj nie jest kierowca traktowany, że ty z definicji popełniłeś coś źle, tylko z tego co ja widzę, my mieliśmy kilka inspekcji, mam znajomego, który ma kupę inspekcji, bo on tak jeździ, że ma kupę inspekcji.
pozdrawiamy.
<laughs> Pozdrawiam, wiesz, że o tobie mówię, no to tak o tobie mówię. Ale mimo tego zazwyczaj z tych inspekcji wychodzi się obronną ręką, dlatego że człowiek nie jest z definicji postrzegany jako to, że coś zrobiłeś źle specjalnie, tylko zapewne popełniłeś jakiś błąd A nawet jeśli zrobiłeś to specjalnie, to zapewne masz ku temu dobry powód. I w większości inspekcji idzie się człowiek wybronić. A my przez no prawie dwa lata tutaj jeżdżenia sumarycznie zrobiliśmy prawie trzysta tysięcy mil między nami, mniej więcej. Mieliśmy dosłownie dwie kontrole, z czego jedna rutynówka, po prostu sprawdzili czas pracy, bo jechaliśmy przez dziki Brunszwik i po prostu gościu tak bardzo nie miał co robić, że chciał sprawdzić czas pracy.
Ta pierwsza... Tak. Ta pierwsza była stresująca, bo to była moja pierwsza kontrola w życiu.
Tak, a ja jeszcze spałem z tyłu, Dominika nie wiedziała, co się dzieje.
<laughs>
No a druga była taka, że jechaliśmy z hazmetami, troszeczkę mieliśmy nabajzlone w tym hazmecie, ale udało się,
Wina chyba bardziej wysyłającego niż...
no powiedzmy, uznajmy, że udało się zwalić, że wina była po sto procent po stronie wysyłającego.
Powiedz. Niech tak zostanie.
Także tej wersji się trzymamy. No także tutaj tak kończą się kontrole. Nie jest to nic stresującego. Kolejna sprawa, nie jest to stresujące, dlatego że wszyscy mówią generalnie po angielsku.
I raz nas zatrzymali, bo mieliśmy... Meteoryt nam uderzył w szybę, mieliśmy taką wielką...
A to nie, to na wagę naszą, to, to bez znaczenia, to pęknięta szyba.
To wyznaczenie.
No ale generalnie chodzi o to, że wszyscy mówią po angielsku. A jak jesteście kierowcą typowym europejskim, a szczególnie takim, który dopiero to zaczął, pojedziecie sobie na taką Europę, to nawet nie wiesz, za co ci zaraz dowalą, bo nie rozumiesz, o co chodzi. O, to jest ten problem. Tutaj ten problem nie występuje, więc automatycznie ten poziom stresu jest dużo mniejszy.
Jest minimalny. Jest jakiś tam, zawsze coś tam się wydarzy, ale
Różnice w czasie pracy. Czas pracy pozwala na dużo bardziej elastyczne dopasowanie sobie grafiku dostaw, grafiku pracy i tak dalej. Do tego o e-logu, różnicę między e-logiem a tachografem poruszałem, ale co w praktyce to oznacza? W praktyce to oznacza, że możecie pracować ile Wam się żywnie podoba, tyle ile Wam pasuje. Jeżeli Was do czegoś firma zmusza, to możecie pokazać środkowy palec, bo ja generalnie nie lubię, jak mi firma do czegoś zmusza, ale jeżeli chcecie, naprawdę można dużo więcej tego czasu wykorzystać, a mimo tego dużo więcej mieć swobody w tym, że możecie sobie gdzieś tam podjechać, dojechać, zjechać na parking i tak dalej, to wszystko jest względnie legalne. Nie ma czegoś takiego jak w Europie, że jak przekroczycie piętnaście minut czas pracy, to idziecie do więzienia. We Francji zapewne. E, tutaj, jeżeli jest to uzasadnione, to takie przewinienia do pół godziny, nawet adverse driving condition, czyli ciężka pogoda, jeżeli to też wytłumaczycie, no to nawet do dwóch godzin możecie przegiąć czas pracy i jesteście w stanie to bez większego trudu wytłumaczyć, co też powoduje, że ten stres jest zmniejszony i łatwiej idzie wykonywać zadania do końca. Nie? Więc to też jeszcze raz wpływa na stres, bo wiecie, że zrobiliście swoją robotę, a nie ojej, a co to będzie, bo jutro muszę zacząć, wszystko nie tak. Tego nie ma. Tu jest troszeczkę lepiej, elastycznie. Oczywiście mam świadomość, że to, że w Europie jest tak jak jest, jest uwarunkowane faktem, że to jest zupełnie inny rynek, jest zupełnie inny świat. Zestawy są krótsze, bo po prostu jest ciaśniej. Czas pracy jest krótszy, dlatego że jazda jest cięższa, bardziej stresująca, właśnie więcej korków, więcej kontroli, więcej wszystkiego.
inny, krótszy.
To nie jest tak, że tutaj jakoś tak wszystko jest lepsze, po prostu tutaj wszystko funkcjonuje inaczej. Dlatego, że ten kraj, ten świat amerykański był budowany później i już po części byli nauczeni na niektórych błędach, które były popełnione w Europie. Po części też właśnie wyciągali to, że no może niekoniecznie tak jak ograniczniki prędkości, tutaj były ograniczniki prędkości, potem je znieśli. Teraz znowu próbują wprowadzić, ale generalnie z tym walczą. Nawet jeśli wprowadzą, no to Ameryka ma jakieś trzydzieści lat, w których jeździła powyżej dziewięćdziesięciu kilometrów, gdzie Europa tego nie ma. Także pod niektórymi względami właśnie troszeczkę inaczej to jest wszystko. Nie mówię lepiej, gorzej. Niektórym pasuje, niektórzy na przykład nie byliby w stanie jechać osiem godzin A przynajmniej tak się wydaje, a nawet jeśli się nie wydaje, to nie, nie byliby w stanie jechać osiem godzin.
I ja tak myślałam na początku, jak zaczęłam tak po osiem jedenaście godzin. Jejku, tak długo trzeba siedzieć i tak nic nie robić.
No w Europie się to przerywa co cztery i pół godziny, jeszcze można sobie to przerwać na piętnaście i trzydzieści minut, tak człowiek tą jazdą się nie znuży.
Tak.
Tutaj też nie musisz jechać osiem godzin, możesz jechać, jeśli ci to pasuje, jeśli ci dobrze kilometry idą, a przez to jak tu się jeździ, to bardzo często dobrze te kilometry idą. Jedzie się te sześć osiem godzin na strzała, zanim weźmie się krótką przerwę.
Czasem właśnie tak, czasem właśnie tak jest, że jak się dobrze zacznie i tak się aż się patrzy na zegarek, o już prawie osiem godzin minęło, trzeba wziąć przerwę. Nawet nie wiem czasem, kiedy to tak szybko zleci, tak.
Zależy, zależy od dnia, ale przepisy same z siebie no to zezwalają.
Tak.
Jedyny, powiedzmy, taki półstresujący czynnik, z którym my mamy do czynienia, to jest przekroczenie granic. Dlatego, że przekroczenie granic tutaj to w tym momencie jest, no nie, nadal nie takie trudne w sumie.
Hmm?
Porównałbym, jeśli cokolwiek, to do granicy, tak jak ja jeździłem, ale to parę lat temu, nie wiem jak teraz jest, ale tak jak się przekraczało granicę na Szwajcarii, że trzeba było na szwajcarskiej granicy stanąć, faktycznie zająć się tymi papierami, coś tam, coś tam, no to powiedzmy, że przekraczanie granic Kanady ze Stanami Zjednoczonymi jest najbliższe do tego doświadczenia, bo tak jak widzę na Anglię, to na Anglię jest chyba jeszcze więcej zachodów w tym momencie. Ale no tutaj też znowu bardziej było na kierowcy obowiązek wypisywania tych papierów. W tym momencie wszystko jest między brokerem a y, dispatchem, czyli między tak jakby pośrednikiem wysyłania a naszym biurem, a na kierowcy jest tylko wydrukować dokumenty, wpisać jeden numerek i to jest tyle.
Wysyłającym od...
Także generalnie tego stresu też ostatnio odjęli kierowcy, więc nawet to odpadło. No ale wiadomo, zawsze na granicy coś może pójść nie tak, czasem się wozi ładunki, ładunki pod bondami, no to jak się wozi pod bondem, no to trzeba mieć świadomość, gdzie tam pójść, co tam załatwić i tak dalej. To też zależy od granicy,
Zależy od osoby, od, od tak.
od osoby na granicy, ale uśredniając, no to te granice wiadomo bardziej ruchliwe, typu Blaine, typu tak, typu no te wszystkie okolice Toronto i tak dalej, no to tamte granice są powiedzmy bardziej stresujące.
Osojos.
Gdzie my jak przekraczamy, bardzo często właśnie przekraczaliśmy gdzieś tu w Brunswicku, gdzieś przekraczaliśmy w Portalu, raz przekraczaliśmy tam w Manitobie, nawet na mniejszych granicach, gdzieś tam British Columbia też bardzo często szło szybko, z wyjątkiem Osoyoos, Osoyoos to jest inna historia, ale generalnie tak połowa granic idzie dobrze, druga połowa idzie ciężej i nie jest to reguła, bo czasem nawet te gorsze granice idą szybko, jeżeli jest wszystko porządek papieru, macie jeden ładunek, który jest prosty do wytłumaczenia, wszystko jest ok.
Zależy od korków, od ruchu na granicach, bo też to czasem...
Tak, no parę razy staliśmy tak po czterdzieści minut do godziny na granicy, ale nie jest to za każdym razem, nie?
Chyba tak najdłużej to żeśmy stali na Osoyoos. Tam był taki korek, pamiętasz?
Mm, mm, mm. Ja już nie pamiętam, to musielibyśmy sobie pokojarzyć, ale chyba na Blaine, żeśmy stali ze dwie godziny, bo im się światło nie chciało zmienić, także gdzieś, gdzieś, gdzieś coś takiego było.
Mhm. Tak.
No ale to odosobnione sytuacje.
No, zdarza się, tak.
Także generalnie powiedzmy tym jedynym czynnikiem stresującym, jak się jest kierowcą kanadyjskim, to jest przekraczanie granicy. Jeśli nie jest się kierowcą kanadyjskim, tylko amerykańskim, to nawet to przekraczanie granicy wam odpada.
No i jeszcze z takich aspektów, które są lekko paranoidalne, bo to bym bardzo mocno polemizował, to na przykład bardzo, no, ostatnio zapadło mi w głowę, jak rozmawiałem z jednym z kierowców Prince'a, osobiście spotkaliśmy się, udało się, pozdrawiam, jeśli ogląda, wątpię, ale pozdrawiam. No i wymienił takie coś, że na przykład o, ja wolę jeździć tylko po Kanadzie, już chciałbym nie jeździć po, do Stanów, wolałbym tylko po Kanadzie, dlatego że pojedziesz do Stanów, mogą cię w sklepie zastrzelić. Potencjalnie tak, ale wszędzie cię mogą w sklepie zadźgać, postrzelić, zastrzelić. Gdzie mamy w tym momencie, no, świrów nie brakuje. Jeżeli mamy patrzeć na to, gdzie jest więcej świrów, no okej, może w Kanadzie jest ich mniej, ale też się zdarzają nożownicy. W Europie też się zdarzają psychopaci, macie kurde całą Francję, w sensie, no w sumie gdziekolwiek we Francji jest świetnie, już przejście w Calais to jest mistrzostwo świata, jakie cyrki się tam dzieją. Mieliście przykład kierowcy w Berlinie, który został zaatakowany przez terrorysta, także generalnie ten zawód ma swoje ryzyko i to nie jest tak, że jeden kraj jest bezpieczny, drugi nie, to jest kwestia przypadku w danym momencie, także to też odstawmy na bok, bo to jest kwestia taka, którą ciężko zero-jedynkowo określić, gdzie jest dobrze, gdzie jest niedobrze, wszędzie może być dobrze aż do pewnego momentu.
Czasem znajdziesz, czasem znajdziesz się w nieodpowiednim miejscu, nieodpowiedniej porze i o...
No, albo przeżyjesz napad nożownika, następnego dnia zginiesz w wypadku. Także nie popadajmy w paranoję, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. Także to są różnice, które nam przyszły do głowy. Starałem się nie być e, stro-, stronniczy na temat, że w Ameryce jest lepiej, bo też lubiłem transport europejski.
Subiektywne, stronnicze.
Podobało mi się to. Jak robiłem to przez no, x lat, większość w Anglii, ok, ale też po Europie sporo jeździliśmy. Zresztą nadal uważamy, że jak coś nam w życiu nie pójdzie tutaj z tą emigracją, nadal uważamy, że możemy wrócić do Europy, bo może tak się skończyć, tak? I nie ma z tym problemu, co będziemy robić w Europie. Będziemy robić to samo, co robimy tutaj, czy będziemy jeździć po podwójnej obsadzie po Europie. Po prostu obiektywnie oceniając, zalety przemawiają na korzyść pracy w Ameryce.
Prawdopodobnie tak.
Praca jest dużo łatwiejsza, dużo przyjemniejsza, na więcej pozwala. No i wisienka na torcie, mimo wszystko lepiej się zarabia. Także tyle. Tyle tematów z gatunku mamy coś do powiedzenia. Już więcej nie mamy do powiedzenia. I jeśli się nie mylę, to troszeczkę mniej będzie materiałów na YouTubie. Mamy to, co mamy. To jest mały kanał, ale chcieliśmy swoje zawsze trzy grosze dorzucić do tej sieci informacji, które macie do dyspozycji na temat emigracji, tu, tam, siam. Także byliśmy kolejnymi ludźmi, którzy pokazali swoją jakąś tam historię, powiedzieli, jak to nam szło, jak to nam wychodziło wszystko. A w tym momencie resztę pozostawiamy Wam już do oceny. Wszystko. Dzięki, na razie.
Dziękujemy.